W świecie, który opanował koronawirus, a praca dorosłych i nauka uczniów przeniosła się do domu, narzędziem naszej pracy stał się głównie komputer. Pewnie nie raz używacie komputera do tworzenia prac pisemnych. Dlatego zapraszam Was na film pod tytułem Triki w Wordzie, czyli to, co powinien wiedzieć każdy, kto tworzy teksty. Mam nadzieję, że podczas oglądania tego filmu uznacie, że te triki są warte każdych pieniędzy. Zdziwicie się i zastanowicie, dlaczego do tej pory jeszcze ich nie znaliście, a wasza wiedza wystrzeli w górę. Zapraszam do uważnego oglądania i słuchania. Redagując teksty w Wordzie, czasem nawet długie godziny, może nas męczyć wpatrywanie się w ekran, który bielą no wręcz boli w oczy i dlatego możemy sobie z tym poradzić. Poradzić możemy sobie na kilka sposobów. Pierwszym sposobem jest przyciemnienie całego interfejsu. Word z roku dwa tysiące dziewiętnastego oferuje nam cztery opcje kolorów interfejsu. Jest to kolorowy, ciemnoszary, czarny i biały. Ten, który teraz widzimy na ekranie, jest to motyw kolorowy. Jest to interfejs kolorowy, ale można go zmienić na właśnie jeszcze inne trzy kolory. Domyślnie jest biały, zawsze umawiany, ustawiany. Ja przed chwilą zmieniłem na kolorowy, ale jak to zrobić? Otóż trzeba kliknąć jeszcze raz na plik, dać na opcję i pojawia nam się, pojawiają nam się opcje programu Word. Tutaj trzeba poszukać spersonalizowane kopie pakietu Microsoft Office i tutaj możemy znaleźć tło pakietu Office. Tutaj te gwiazdy to jest właśnie tutaj to, co się pojawia, taki ozdobnik. A tutaj jest motyw pakietu Office. Teraz właśnie tutaj zmieniamy kolor interfejsu. Jeśli ustawimy sobie na ciemnoszary i damy OK, no to zmieni nam się kolor. Tak samo, tak samo oczywiście będzie z czarnym i białym.
Zmiana koloru interfejsu to jedno, ale jak sami widzicie na załączonym obrazku, interfejs jest czarny, a biel kartki, no, bije po oczach. Szczególnie wieczorami wygląda to tak, że oświetla praktycznie cały pokój. I jednym ze sposobów jest ściemnienie ekranu komputera. Między innymi tak to wygląda. Ale może być to uciążliwe, gdy prace zajmują nam nie krótką chwilę, a czasem parę godzin, a czasem nawet i dłużej. Lepiej w samym pliku zmienić kolor kartki. Można to zrobić, przechodząc do zakładki Projektowanie. Ona jest tutaj na, na tak zwanej wstążce. To nazywamy wszystko wstążką. Po prawej stronie, dokładnie druga ikona po prawej, znajdziemy pole kolor strony. Jak już sami widzicie, wyskakuje nam opcja umożliwia nadanie dokumentowi barwnego akcentu przez zmianę koloru strony. Badania mówią o tym, że dla dobra naszych oczu warto wybrać jakieś szarości, ale mamy całe multum kolorów do wyboru. Jak widzimy, od razu kartka się zmienia. Kolor kartki się zmienia. Możemy wybrać kolor, jaki praktycznie chcemy, jak chcemy, możemy efekty wypełnienia i tak dalej. Ale jeśli mamy pracować tylko w dokumencie i mamy coś napisać, warto wybrać coś sobie z szarego. Tak właśnie, korzystaj ze skrótów klawiszowych, bo Word jak na porządny program przystało, ma wbudowane liczne, ale to bardzo, bardzo, bardzo liczne skróty klawiszowe, które przyspieszają nam pracę z tekstem. Wręcz grzechem byłoby z nich nie korzystać podczas redagowania tekstów w Wordzie. Całą listę dostępną, dostępnych skrótów klawiszowych zamieszczę Wam na Classroomie. A które z tych, a które z tych skrótów przydają się szczególnie? Możemy kilka przećwiczyć. Jak widzicie, zamieściłem, zamieściłem tutaj notatkę, bo muszę nad czymś pracować, więc zamieściłem notatkę o naszym patronie szkoły, czyli o księdzu Konstantym Nawrocie. I jednym ze skrótów klawiszowych jest zaznacz wszystko. Zamiast zaznaczać kursorem od góry i jechać do dołu myszką, Możemy po prostu wcisnąć kontrol A. Zrobi nam się dokładnie to samo. Jeśli chcemy kopiować, oczywiście możemy używać tutaj, no ale możemy też to zrobić za pomocą kontrol C. No tak, jak sprawdzić, jak sprawdzić, czy na pewno nam się to skopiowało? Wystarczy wcisnąć kontrol V. Jak widzimy, mamy notatkę dokładnie taką samą pod spodem skopiowaną. Jednak stwierdziliśmy, że tego nie będziemy potrzebować i wystarczy wcisnąć kontrol Z. Cofa to ostatnią czynność. Potrzebujemy, potrzebujemy zrobić kursywę? Bardzo proszę. Potrzebujemy jeszcze pogrubić? Też można. Nie ma najmniejszego problemu. Prawda, że przydatne? Ale gdyby tego mało, gdyby tego jeszcze było nam mało, to Word pozwala nam na tworzenie też własnych skrótów klawiszowych. W tym celu wystarczy i należy kliknąć plik, opcję, dostosowywanie wstążki znajduje się tutaj. Tutaj są skróty klawiszowe, dostosuj. No i tutaj wystarczy już wybrać odpowiednie kategorie i polecenia, które mają, które chcemy im nadać. Ja uważam, ja już się nawet przyzwyczaiłem do skrótów klawiszowych, które Word proponuje, dlatego ja nic zmieniać tutaj nie będę. Wiedzieliście, że Word ma swoją wewnętrzną wyszukiwarkę? Otóż, żeby jej użyć, wystarczy wcisnąć kombinację klawiszy kontrol plus F. I z prawej i z lewej strony, przepraszam, pojawia nam się nawigacja. I tutaj to magiczne pole, które się nazywa Przeszukaj dokument. Możemy zaznaczyć nagłówki, strony lub wyniki. Oczywiście my mamy jednostronicowy, nawet nie jednostronicowy dokument, więc ciężko nam szukać całych stron, ale możemy poszukać wyniki. I tutaj wpisując na przykład wyraz, po kolei już nam nawet pokazuje ciąg liter rol. Chcemy wyszukać rolnik i zaznacza nam w tym momencie tutaj wyraz rolnik. Sprawdźmy, czy będzie na przykład rok. O, jak widzicie, słowo roku nawet pojawia nam się tutaj sporo razy. Prawda, że przydatne narzędzie?
Dobrym nawykiem po zakończeniu redagowania tekstu w Wordzie jest uruchomienie narzędzia sprawdzania pisowni. Oczywiście już w trakcie redagowania tekstu będziemy mogli natrafiać na tak zwane czerwone podkreślenia, ale zdarza się chociażby, że w wyniku pospiesznie naniesionej przez nas poprawki sami zrobimy literówkę. Wówczas uruchomienie sprawdzania pisowni po zakończeniu pracy da nam gwarancję, że nasz tekst nie zawiera rażących czerwonych podkreśleń. Co ważne, czasem Word przestaje podkreślać błędy. Dzieje się tak zwykle w dwóch przypadkach. W pierwszym, gdy ustawiony jest inny język tekstu, co zdarza się w przypadku plików od autorów mieszkających za granicą i korzystających z obcego oprogramowania, a piszących w naszym rodzimym języku polskim. Lub w drugim przypadku może się to zdarzyć z powodu użycia wielu obcych słów w tekście, w tekście, co prowadzi do licznych czerwonych podkreśleń, bo domyślnie w tekście ustawiony jest język polski. Gdy jest ich zbyt wiele, Word informuje o wyłączeniu modułu sprawdzania pisowni. Jak sprawdzać, yy, który klawisz nacisnąć, aby sprawdzić pisownię? Otóż wystarczy sprawdzić, yy, kliknąć klawisz F siedem. Mianowicie wtedy pojawia nam się pierwsze podkreślenie z naszej prawej strony i nazwisko, że Karolina z domu Jutner, Jetner, jest informacja o w całym zdaniu, gdzie się to, gdzie się pojawia, sugestie, co ten wyraz mógł znaczyć. I tutaj mamy opcję, że możemy ignorować raz, cały czas wszystko, wszystkie wyrazy podkreślone, albo możemy dodać do słownika. I tutaj mam do Was prośbę, dodawajcie słowa, jeśli sprawdziliście, że dobrze je napisaliście, dodawajcie te słowa do słownika. Wtedy Word staje się bogatszy i będzie Wam ułatwiał pracę kolejnym razem. Czasami nasza praca musi się składać z tekstu, obrazu, tabeli, cytatów i innych rzeczy. To wszystko, co dodajemy, tak samo tutaj opcje wypunktowania, tak zwanych punktorów, wyliczeń i tak dalej, i tak dalej, nazywamy procesem formatowania tekstu. Ale czasem zdarza się, że formatowanie ciągle sprawia nam problemy. Szczególnie, tak jak mówię, pojawia się to dość często w momencie, gdy mamy tabele, obrazy, cytaty i inne tego typu rzeczy. Sprawia czasem nam to tyle problemu, Zdarza się <laughs> nawet, że mimo naszych usilnych prób tekst ciągle wygląda nie tak, jak powinien. Coś nam się rozjeżdża, coś na coś najeżdża, co, czegoś nie idzie cofnąć, w, nie można cofnąć w inne miejsce, tam gdzie chcemy przesunąć, stoi w miejscu, nie da się tego ruszyć. Dlatego warto czasem usunąć całkowicie formatowanie i na nowo sformatować dany fragment. Do usuwania formatowania służy tutaj ten znaczek, a z gumeczką, i to jest wyczyść całe formatowanie albo kombinacja klawiszy Ctrl plus spacja. Można też kliknąć odpowiednią ikonę w zakładkę narzędzia główne. Tak jak mówię, właśnie to jest to. Opcja ta przydaje się często przy redagowaniu, redagowaniu fragmentów zawierających cytaty, teksty skopiowane z przeglądarek. Często właśnie inna, każda przeglądarka ma najróżniejsze mogą być formatowania, które niełatwo nam usunąć. Łatwiej wtedy skorzystać z funkcji wyczyść całe formatowanie i sformatować je na nowo po swojemu, tak jak to jest nam właśnie potrzebne. Czasem zdarza się, że praca, którą musimy stworzyć, musi mieć konkretną objętość bądź musi być napisana na konkretną ilość znaków. To oczywiście jesteśmy w stanie sprawdzić w Wordzie, ale jak? Oczywiście do odważnych świat należy i możemy to zrobić na sposób dla tych, którzy mają dużo czasu wolnego i możemy po kolei liczyć każdy znak, jaki napisaliśmy. No ale po co, skoro można zrobić to w nieco szybszy sposób? Mianowicie klikamy recenzję i tutaj nam się pojawia pole statystyka wyrazów. Klikając ją, pojawia nam się pole, które mówi, że mamy jedną stronę dokumentu, dwieście osiem wyrazów, tutaj wyrazy też są zaznaczone, ale znaków bez spacji już mamy tysiąc dwieście czterdzieści pięć, a ze spacjami tysiąc czterysta pięćdziesiąt jeden, akapitów dwa i wiersz, wierszy dwadzieścia sześć. Ale można to zrobić jeszcze szybciej, nie klikając w tą recenzję, wystarczy kliknąć Ctrl Shift plus G i wyskoczy nam dokładnie to samo. Spośród wielu funkcji Microsoft Worda wybrałem tylko kilka, które myślę przydadzą Wam się w pracy właśnie na teraz w szkole podstawowej, jak i w czasie trwania pandemii koronawirusa. I mam nadzieję, że ten film choć trochę Wam ułatwi pracę w Wordzie i praca w tym edytorze tekstu nie będzie już dla Was taka straszna, trudna, a właśnie dzięki temu filmowi będziecie umieli sobie nieco łatwiej w nim radzić. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Możecie oczywiście zasubskrybować mój kanał, polubić, a ja tymczasem dziękuję serdecznie i do usłyszenia.